Time to play the game. Time to play the game!
Yo, what's up? Z tej strony Lupkurc i zapraszam na kolejny mecz w FIFA dziesięć w, w trybie Zostań Gwiazdą. I przed nami niestety już e, pożegnalne spotkanie z Ligą Mistrzów, przynajmniej w tym sezonie, z mecz z F C Kopenhagą. Niestety nie mamy już szans na awans z fazy grupowej, ponieważ jak przypomnijmy, że awansują tylko dwie pierwsze drużyny. Jak widzimy, Manchester United ma już dziewięć punktów, my, jeśli wygramy nawet z Kopenhagą, będziemy mieli punktów osiem, więc nie mamy najmniejszych szans na awans. No cóż, jakie to przykre. Ym, ostatnio udało nam się wygrać z Manchesterem United jeden do zera po bramce, <laughs> jak żeby inaczej, mojej. Ym, no i to był naprawdę świetny mecz. Zdobyłem ocenę dziesięć zero ym, i zdobyłem koronę króla, nie, króla strzelców, koronę najlepszego piłkarza, ym, w tym meczu. Oczywiście być może Manchester nie grał na sto procent swoich możliwości, bo już miał zapewniony awans. Real Madryt ma już też zapewnione pierwsze miejsce. Sprawdźmy sobie jeszcze klasyfikację. No, no, liczyłem, że gdzieś tu będę, ponieważ strzeliłem już dwie bramki w Lidze Mistrzów, a być może w asystach. Nie, w asystach mnie nie ma, za to jest aż dwóch piłkarzy yy, Borussii Dortmund. Yy, no cóż, nie, nigdzie mnie tu nie ma w tej klasyfikacji, ale za to yy, pokażę wam coś jeszcze, co zauważyłem. Yy, jeśli chodzi o yy, strzelone bramki, to s-, yy, Borussia strzeliła dwie i to wsz-, obie, obie moje. Nie chciałbym się chwalić, ale <laughs> chyba mam jakiś patent na strzelanie w Lidze Mistrzów. Więc no, strasznie długie przywitanie dzisiaj mi wyszło, ale jedziemy już, e, już z meczem. Podaj trzy razy górą, bez problemu wykonamy sobie to zadanie w ciągu piętna-, pierwszych piętnastu minut meczu. Ym. Aha, ym, współczynnik strzelonych bramek, czyli no myślę, że to jest dla wszystkich zrozumiałe, ale w razie co wyjaśniam. Ym, chodzi o to, że minimum piętnaście procent naszych strzałów musi zakończyć się bramką. I to tyle. Cała filozofia. No i przed nami mecz. Ostatni mecz w Lidze Mistrzów w tym sezonie mm, z Kopenhagą. Pożegnalny mecz i my, i Kopenhaga e, zresztą również nie ma szans na awans. Mm, więc gramy o, o przedostatnie miejsce, czyli o trzecie miejsce w grupie. Myślę, że jest o co walczyć, zresztą nie mam nic do stracenia. Po prostu dam z siebie wszystko, tak jak zawsze. Nie mam zamiaru odpuszczać. Tak więc... Tym bardziej, że nie mam zielonego pojęcia, czy tutaj e, Czy w tej grze jest, jest ten przepis, no, o którym już wspominałem ostatnio. Yy, czyli tak jak jest w rzeczywistości, że trzecia drużyna, yy, trzecia drużyna w, w grupie w Lidze Mistrzów awansuje do ćwierćfinału Ligi Europy, tak jakby na, na pocieszenie można powiedzieć. Nie wiem, czy tak jest w tej grze, nie sądzę, prawdę mówiąc, bo to chyba jest jakiś świeży, świeży przepis, który wszedł stosunkowo niedawno, a FIFA dziesięć nie jest to najświeższa produkcja, więc no cóż, nie sądzę, ale kto wie, być może sobie jeszcze pogramy w europejskich pucharach w tym sezonie. Byłoby bardzo miło, ale <laughs> nie robię sobie nadziei. W każdym razie gra mi się w europejskich pucharach bardzo dobrze, ponieważ ile meczów zagraliśmy? Niech pomyślę. To jest szósty mecz mój w Lidze Mistrzów i strzeliłem dwie bramki. Przypomnijmy, że jak na razie mój dobytek po około trzydziestu meczach w ogóle w karierze wynosi trzy bramki, z czego dwie w Lidze Mistrzów. No to jest, to jest to, o czym świadczy. A zapomniałem o moim zadaniu, żeby podawać górą. E, za chwilę wykonamy sobie to zadanie, bo chcę już mieć je z głowy, a nuż zapomnę i niepotrzebnie dwadzieścia pięć, dwadzieścia, sorry, punktów doświadczenia pójdzie, <clears throat> pójdzie na marne, a przecież jest to tak łatwe zadanie, że mogę je wykonać e, dosłownie poświęcając tylko chwilę czasu. <clears throat> Okej, no i teraz spieprzyłem. Niepotrzebnie prosiłem o podanie. Okej. Mamy piłkę, jak zwykle na lewej stronie boiska nikogo nie ma. Więc przenieśliśmy też tam ciężar gry. Okej, podanie w tempo, ależ fatalnie mi to wyszło. Jestem ciekaw dlaczego. Okej, F C Kopenhaga. No, niestety sprawiła nam sporo, sporo problemów w pierwszym meczu, ponieważ wygrała z nami ten mecz. I to, powiem szczerze, wygrała zasłużenie. To było dosyć nieoczekiwane, ponieważ wszyscy praktycznie w meczu, w dwumeczu z Kopenhagą od razu dopisywali sobie po trzy punkty. Mm. No ale tak się niestety nie stało. No być może, no gdybyśmy wtedy wygrali pierwszy mecz z tą Kopenhagą, albo chociaż zremisowali, to walczylibyśmy do końca w tej chwili o awans do ostatniego meczu.
No i jeśli Manchester United zdobyłby te swoje dziewięć punktów i my też dziewięć punktów, to decydowałby bilans bramkowy. A ten, no chyba mamy słabszy, aczkolwiek kto to wie. No więc myślę, że w tym meczu nawet jak zdobędziemy yy, remis, to i tak my będziemy na drugim, no sorry, na trzecim miejscu w grupie. Yy, niby nic, ale zawsze jakieś tam osiągnięcie. Trzecie miejsce w grupie, za rok czwarte, yy, <laughs> za rok drugie, sorry. Czwarte to czwartego chciałbym uniknąć. Taki progres tylko w drugą stronę byłby niewskazany. Okej, podanie z pierwszej piłki. Lupkurc od tego jest specjalistą po prostu. W końcu jest takim playmakerem, typowym rozgrywającym drużyny. Mózgiem drużyny, o, może tak. Przez niego przechodzi naprawdę wiele podań podczas, podczas każdego meczu. No, Hummel zadał pierwszy strzał. W ogóle w tym meczu, bo chyba Kopenhaga jeszcze też nie oddała żadnego. Sprawdźmy statystyki. Tak jest. A nie, oddała jeden strzał. Po jednym i to niecelnym. Posiadanie piłki na naszą korzyść, udane wślizgi na ich korzyść. Ale to są takie statystyki bardzo nieistotne, ponieważ wszyscy wiemy, a przynajmniej ci, którzy interesują się piłką nożną, statystyki nie grają. Tutaj chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby zdobyć jak najwięcej goli. Dlatego piłka czasem bywa okrutna. Ale dlatego jest też, dlatego też jest piękna. Dzięki swojej nieprzewidywalności. Aj, szkoda. Było blisko, żeby, żeby ten wślizg mi się udał. Oczywiście, no przypominam, że tutaj remis absolutnie jest na naszą korzyść. Mm. No teraz ciekawe rozegranie Lewandowskiego. <laughs> Ale sobie pograli Lewandowski z Błaszczykowskim. Pokazali naprawdę kawał dobrego futbolu z pierwszej piłki. Takie dośrodkowania. <laughs> Znaczy dośrodkowania. Yy, najpierw podanie, podanie górą od Lewandowskiego do Błaszczykowskiego, potem na odwrót. Yy, I strzał z pierwszej piłki lewego. No, akcja naprawdę palce lizać. Okej, lewy, zagraj tutaj, świetnie. Aj. O, jeszcze nie ten dribbling. No tak, wpadanie na przeciwnika to nie jest najlepszy <laughs> nie, nie jest najlepszy sposób na minięcie go z piłką.
No okej, sześćdziesiąta druga minuta. Trzecia właściwie już. Aj, też byłem blisko. O, odbiór mi zaliczyło na plus, czyli musiałem jakoś tam musnąć tą piłkę i zaliczyło mi na udany odbiór. Dobra, Lupkurc, nie zapominaj, że jesteś pomocnikiem. A czasami się zapominam i gram jako najwyższy wysunięty napastnik. Najwyżej wysunięty napastnik, może tak. Teraz Lupkurc, strzał! Bravissimo, panie Lupkurc. Zobaczmy powtórkę. Oh my fucking god. No, myślę, że to jest jedna z najładniejszych bramek, jaką zdobyłem w FIFA dziesięć. W okienko jeszcze piłka odbiła się od poprzeczki. Bramkarz nie miał najmniejszych szans na odbronę tego strzału. Lupkurc popisał się kapitalnym strzałem. Wow, no tyle mogę powiedzieć. Jestem pod naprawdę dużym wrażeniem tego, co w tej chwili zrobił mój piłkarz. A no cóż, szkoda, że, mm, że odpadamy z tej Ligi Mistrzów, bo naprawdę <clears throat> Lupkurc radził sobie w niej świetnie. Przypomnijmy, że to już trzecia, e, trzecia bramka Lupkurca w Lidze Mistrzów. Teraz kolejna akcja. Tym razem może dośrodkujemy. A nie, schapiemy się. <laughs> No, sorry za moją chrypkę. No ale przypominam, że strzeliłem... Borussia Dortmund strzeliła e, trzy bramki w tej edycji Ligi Mistrzów. <clears throat> I te wszystkie trzy były autorska, autos, autorstwa Lupkurca. Um, co, co jest fajne naprawdę. <clears throat> No i Lupkurc po, powiększa swój, swój dobytek bramkowy do już czterech, czterech goli w swojej karierze. Przy czym już drugi mecz z rzędu zdobywa gola, więc myślę, że już się rozkręcił i, i w tej chwili będzie zdobywać bramki regularnie. Albo wręcz przeciwnie, nastrzelał się i teraz pół sezonu nic nie trafi. A miejmy nadzieję, że tak nie będzie. To wszystko zresztą zależy ode mnie. Okej. Teraz spróbuję pokręcić troszkę obrońcami. Ależ to było dziwne. <laughs> No okej. Przynajmniej bardzo dużo punktów doświadczenia mi, yy, mi wpadnie. To też jest yy, warto zaznaczyć, że chociażby warto jest grać dla tych punktów doświadczenia. Okej, Lupkurc!
Już widziałem końcówkami palców bramkarz obronił. Świetny, precyzyjny strzał w krótki słupek. I bramkarz miał sporo problemów, ale dobry refleks. No już myślałem, że uda mi się strzelić swoją piątą bramkę w karierze i to drugą w tym meczu. To był pierwszy mecz, w którym strzeliłem dwie bramki. Więc kolejny tak jakby etap, kolejny taki achievement mojej piłkarskiej kariery byłby odhaczony. No kurde, szkoda, szkoda, że nie dał rady podać, bo byłbym naprawdę w dobrej sytuacji. Drugi mecz z rzędu fenomenalny i to nie tylko pod kątem zdobycia bramki, ale jeszcze um, ogólnie bardzo, bardzo dobrze Lupkurc się spisał w tym meczu. Dobrze rozgrywał. Jego podania, w, myślę, że miał celność podań gdzieś w okolicach dziewięćdziesiąt procent, więc naprawdę całkiem sporą. Drużyna rzadko traciła przez niego bramkę. Yy, <laughs> przez niego piłkę, sorry. Bramkę zresztą też. Okej, dzięki za podanie. No myślę, że możemy sobie spokojnie dowieść ten, ten wynik do końca. No i dwa ostatnie mecze w Lidze Mistrzów udało nam się wygrać. Szkoda, że to nie były dwa pierwsze mecze, wtedy mielibyśmy yy, wtedy mieliśmy emocje do końca, ale fenomenalna była ta bramka. Będziemy ją często powtarzać w powtórkach. Będą pokazywane na całym świecie. I z tytułem Oto nowa gwiazda reprezentacji Polski, nowa gwiazda światowego futbolu rodzi się na naszych oczach. To jego czwarta bramka w karierze, ale jaka bramka. I tymczasem Lewandowski, no cóż, troszkę mu zabrakło kondycji. <laughs> Jak się burzy. A, dobrze. No spokojnie, już tutaj pomasujemy, już nie boli. Tak, Lewandowski już wstał. No i niestety Barrios będzie wykonywać ten rzut wolny, jak każdy zresztą, a niestety rzadko kiedy mamy z tego pożytek. A może się tam pokręcę gdzieś. Hmm, fajnie. <laughs> Subotic i dwa do zera dla Borussii Dortmund. Aha, tam byłem. O, widzicie teraz na dole ekranu, tam biegałem. Hmm. Zawsze dobrze jest, y, grając w tym, w tym trybie Zostań Gwiazdą, y, kręcić się tam w okolicach pola karnego, czekać na jakąś dobitkę, a nuż piłka trafi prosto pod nasze nogi i będziemy mieli klarowną sytuację do dodania strzału. Ja tak zawsze staram się robić, ale nie zawsze mi wychodzi. Okej, świetnie, odebraliśmy piłkę.
No, teraz straciłem, ale to już nie ma najmniejszego sensu. Szkoda w sumie tej bramki, ponieważ straciłem mój monopol na zdobywanie bramek w Lidze Mistrzów przez Borussię Dortmund. Hmm, ponieważ jak na razie na cztery bramki w Lidze Mistrzów strzeliłem, strzeliłem ja trzy. No ale cóż, wypada mi się cieszyć, zwycięstwo dwa do zera. Moja bramka w sześćdziesiątej ósmej minucie, po prostu stadiony świata. Subotic też w dziewięćdziesiątej postawił kropkę na D. Sprawdźmy jeszcze statystyki, jestem ciekaw. sześć e, strzałów, cztery w światło bramki. Niezła skuteczność, muszę przyznać. Świetny mecz, absolutnie zasłużone zwycięstwo. Mm, sprawdźmy moje statystyczki. Ocena dziesięć do zera. Dwa razy z rzędu zostałem najlepszym piłkarzem meczu i dwa razy z rzędu zdobyłem bramkę. I dwa razy z rzędu zostałem oceniony na dziesięć zero, czyli najwyższą możliwą ocenę. No jestem naprawdę szczęśliwy z tego powodu. Mm, zagrał wspaniały mecz. <laughs> No. Bitch please. To był fenomenalny mecz. I następny mecz już z Nurembergą, czyli wracamy do szarej codzienności Bundesligi. No cóż, a może sobie sprawdzimy statystyki w mojej, w tej Lidze Mistrzów. A i niestety odpadliśmy, zabrakł tylko jeden punkt. Szkoda, szkoda. Ale naprawdę czuję się yy, bardzo dobrze jak na mój sezon, yy, debiut w, w Lidze Mistrzów. Tu są, no nie, chciałem klasyfikację zobaczyć. Jest tu gdzieś Lupkurc? Nie, jest jakiś yy, Maicon. Nie znam gościa. Mm. A tutaj może chociaż się gdzieś załapałem. Nie, asysty też nie udało mi się. Niestety nie zapiszę się na kartach statystyk w Lidze Mistrzów, ale mój prywatny Mount Everest już osiągnąłem. Strzeliłem trzy bramki na sześć spotkań w Lidze Mistrzów. To jest fenomenalny wynik. <laughs> Wiem, że nadużywam tego słowa, ale... Okej, tak więc zapraszam na kolejne odcinki. Zagrajmy w FIFA dziesięć w trybie Zostań Gwiazdą. Następny mecz już z F C Nuremberg. Serdecznie zapraszam na, na ten odcinek. Ja jestem Lupkurc i niech moc będzie z wami. Na razie.